Wieża Avengers, czyli dwanaście skanów bezpieczeństwa gruntowna. Procedura skończyliśmy. Nie mam jeszcze dwa pytania, Spidermanie. Kurczę, ale się leje z nosa katar. Przeziębiona jestem, niestety nadal, <clears throat> nadal mnie trzyma. Pamiętajcie, wcześniej miałam z gardłem, <clears throat> a teraz mam katar. Pierwsze, dlaczego spóźniłeś się o dwadzieścia osiem minut? Myślałem, że chodzi tylko o rozmowę i no, miałem w piecu ciasteczka. Bardzo ważne ciasteczka. Przyniosłem też dla was ciasteczka. No dobrze, to prowadzi nas do pytania numer dwa. Dlaczego nosisz spodnie? No więc tak, około świąt doc ock i ja zamieniliśmy się umysłami i ten ja, który tu był, to tak naprawdę on w moim ciele. Teraz wróciłem, ale w ostatniej walce straciłem Wszystkie ciuchy, więc zrobiłem sobie bieliznę z pajęczyny, ale nie widziałem, że Ock zmienił jej skład, żeby wytrzymywała dłużej, więc teraz spodnie mam przyklejone do tyłka. A to już ponad godzina. <clears throat> I naprawdę muszę siku. Czyli już dobrze. Chcę mieć pełny skan medyczny. Jasne. No dobrze, powiedzcie od razu. To będzie chłopiec czy dziewczynka. Wystarczy chrup to on. Zaczekajmy jeszcze na Ironmana. Tony. Dobrze, że chociaż wiem, jak się to czyta. Bo tu Iron Man jest tej, na tej stronie, na dwóch. Nie zdradzajmy jego ukrytej tożsamości, ale według tajnych akt Avengers wszystkie odczyty łącznie z falami mózgu wskazują na Spidermana. Mówiłem, niech to te ciastka są rewelacyjne. Ja to wiem. Lepiej mieć pewność. Przedstawiałeś jedno wyjaśnienie po drugim. W zeszłym tygodniu tłumaczyłeś swoje zachowanie opętaniem Przez obcego. Jeszcze raz. To nie byłem ja, tylko Doc, jakby trochę pamiętam. Przejął go symbiot i ja pomogłem go zedrzeć, ale potem przeszedł dalej. Na kogo? Zgadza się. Na agenta Thompsona. Wiedziałeś. K, R, A, K, K. Czekajcie, czy ja to dobrze przeczytałam? Dobra, dobrze jest. I zobaczcie, że tu jest Iron Man na tych dwóch stronach. Na dwóch. No, na dwóch. Tutaj też jest. Tu jest, o. Tylko z tyłu. I sorry, że mam otwartą buzię, ale akurat mam katar i mam zatkany nos. Przeziębiona jestem jeszcze. Jeszcze, wiecie, nie wyzdrowiałam tak jak trzeba. Trochę jeszcze mam chrypkę. Jak sami słyszeliście, że odkrzypywałam. No i mam katar. Słyszycie po głosie, że jest coś nie tak. Okej, mamy przeczytane.